Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy. Moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry dziewięćset jedenaście Operator. Moi drodzy, moi drodzy, kontynuujemy. Ostatnio dołożyliśmy jedną jednostkę ee, ambulansu. Zobaczymy, jak bardzo nam się ona przyda. No dobra, a tymczasem myślę, że nie ma co zwlekać, tylko e, no tak, no, po prostu lecimy. Bez strażaków. Go. E, dobra, znaczy rozmieliśmy jednostki. Tym razem ciebie tutaj. Jak ty tam byłeś? A, dobra, ty zostań sobie tu. Tu mamy po dwa ambulansy. E, tu jest jeden. To tu jeszcze jeden. I teraz tu są dwa. Dobrze, zostańcie tu dwa ambulansy. Jednych strażaków rzuć mi gdzieś tutaj, żeby byli gdzieś mi tu w centrum. Mm, drugich strażaków rzuć tu. No tak, to tylko dwóch strażaków. Dobra, okej. To lecimy. To lecimy. Okej, zgłoszenie. E, pogotowie jedna osoba medyczna. Z południowej stacji lecimy. Czekaj, go, lecimy dalej. Mhm. Dobra, dobra, mam nadzieję, że dzisiaj nie spieprzę tych telefonów, bo nie idą mi one jakoś super ostatnio. Będę się starał. Tylko trzech policjantów. Chciałbym na czterech grać docelowo. To tak by starczało li raczej. Dobra, jedzie karetka. Telefon.
nine one one, what's your emergency?
Hello? My stomach hurts really bad.
Ma, znamy to. A, adres.
What's your address, sir?
Mhm, to wyślimy ciebie. E, od jak dawna boli cię brzuch?
So how long have you had this stomach pain?
I've been feeling awful since this morning, and it feels like it's getting worse by the hour.
Mhm, czy coś jeszcze?
All right, does anything else hurt?
I have a terrible headache.
Okej. Czy ma pan jakieś inne objawy?
So, do you have any other symptoms?
No, I don't think so.
E, coś niezwykłego?
Have you eaten anything unusual lately, sir?
No, just what I always eat.
Dobra, wyślimy.
Okay, I'll send the ambulance.
Thank you. Thank you very much. I'll wait for them to get here.
Mógł mieć kaca. Ja mogłem to spieprzyć tę rozmowę.
Bye.
On mógł mieć po prostu kaca, wiecie? E, a nie dopytałem w sumie o to. Ale no dobra, no better safe than sorry, nie? Potem tak mi się wydaje, bo będę potem płakał. Mamy w sumie jedną karetkę więcej, więc możemy ją wykorzystać do czegoś. E, pożar. Dobra, lecimy. E, praca techniczna. Okej, dobra. Jedzie jedna ciężka. Mhm. No teraz będę pewnie miał, wiecie, straży pożarnej <laughs> potrzebował. Dobra, w drodze do szpitala. Bardzo dobrze. Czyli będziemy mieli wtedy jedną jeszcze bonusową tutaj, ta pojechała stamtąd. Dobrze.
Daje radę. Na razie nie mieliśmy dużo interwencji policji, no ale ostatnio mieliśmy w ogóle przepał z tymi policjantami, no bo było po prostu w jednym momencie dwie strzelaniny, z czym jedna ucieczka więźniów, to no nie wiem, nie zdarza się pewnie codziennie, że mamy zagrożenie terrorystyczne i ucieczkę więźniów. Coś mamy? Jak ci długo to zajmie? czterdzieści sekund. Cóż mamy? E, u. Atak serca. To podjedź tu. A, bo oni to zobaczyli, więc teraz... Serio? Oni też się tu wszyscy zatrzymają? Aha, dobra, bo oni zapewniają też e, jakąś tam ochronę.
nine one one, what's your emergency?
Hello, I have a problem. Uh, someone is trying to get into my house through the back door.
Serio, teraz. E, gdzie mieszkasz?
Okay, where do you live?
I live at...
So tell me what's happening.
It's probably that crazy Ray, my ex-boyfriend.
Jedź, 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 jedź.
I heard knocking at the door. He's probably drunk again. What should I do?
Mm, ukryj się.
Hang on for a sec, okay? I want you to find a room that you can lock the door on, and then get in there, shut it, and lock it, okay?
Okay. Oh, God. He knows I'm here.
Hold on, I know you can do this.
Coś mi mówi, że...
Police are on the way.
What should I do? I have my father's gun. Should I shoot him?
Nie strzelaj.
No, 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 don't shoot him. Put down the gun. The police will be there shortly. Nothing's gonna happen to you.
I put the weapon... Ray! Ray, calm down. Stop! Stop!
Mm. Oby nie zginęła. Znaczy, nie wiem, nie powinno się mówić, żeby zastrzeliła kogokolwiek. E, wojna gangów. Serio? O Bożeż ty mój. Dobra, podejrzani pięć. E, jedź jeszcze ty. Mhm. Na dwie policje pojedziemy, trudno. Tu może być strzelanina, więc może się przydać zaraz karetka. Ranni. Co tutaj robisz? E, pod ostrzałem jedź. Dobra, ty już jedziesz, dobra, w porządku. Co tu mamy? No serio, teraz gangerzy. Telefon.
nine one one, what's your emergency?
Help! My kitchen is on fire!
Mm, skąd dzwonisz?
Where are you calling from?
Wow, serio, bliżej się nie dało, dobra. E, jedźmy tam. Mm, co się pali?
What's on fire?
My toaster and the fire's spreading.
Eee, gaśnicy.
Okay, do you have a fire extinguisher?
Yeah.
Okay, use it to put out the fire.
Okay, wait.
Chyba nam się udało. Tego się bardziej martwię.
Phew. The fire's gone. Thank you.
No problem, just doing my job.
Bye.
Dobra, to chyba dobrze rozwiązaliśmy. Gorzej się tutaj dzieje. Ciężko ranny, zajmuje się... Wow, już mam rannego oficera. Zostanie tylko jeden. Tutaj co się dzieje?
Medical heading to hospital.
Podejrzany, podejrzany, podejrzany. Podesz- pod ostrzałem grzej.
Waiting for injured on board. We're under fire.
Jedź tam.
Need backup. Need backup.
Jak u was? O cholera, będą dużo rannych oficerów. Wow, jeszcze tutaj dealer narkotyków.
Waiting for orders.
Nie masz co robić?
I'm listening. Got injured.
A, ty jedziesz tam.
Going to hospital.
Jak tutaj jeszcze potrzeba dużo rannych?
Reporting.
Potrzeba. E, dwie pojechały, karetki. Będą musiały chyba wrócić. Jeszcze potrzeba karetek. Mhm. Wracaj.
Waiting for order. Right away. I'm listening.
Wracaj tam.
Understood.
E, a tu? To czekajcie, telefon.
nine one one, what's your emergency?
Uh, yeah, hello. Um, there is a fight out in the street. Can you please send the police quickly?
Mm, jak duże?
How many of them are there?
There are two of them.
E, adres?
Can you give me a precise address of the incident?
Yes, of course. It's at...
E, pff, broń.
Did you see if they had any weapons?
One of them picked up some kind of club.
Is anybody injured?
E, ktoś ranny?
Oh my, one of them just fell down. He's not moving.
E, sprawdź tam.
Could you check his medical condition?
I'll do that. Uh, what should I do?
Is he breathing?
E, czy oddycha?
Uh, one second. Yes.
Does he have any injuries that you can see?
E, obrażenia?
His face doesn't look good, but apart from bruises and a bleeding lip, I, I don't see any serious wounds.
Okej, wyślę pan.
I'm sending emergency services right now.
Thank you. Bye.
Wow, nawet tutaj trafiłem na ostrzał. O Boże, dobra, jedź tutaj od razu.
Waiting for right away.
To była co rozmowa?
Got injured. Going to hospital.
E, to zignoruj.
Injured on board.
To. E, czekaj. Nowe zgłoszenie. Dobra, tu gaszą. Czy to jest przeszkoda jakaś? Wow, jeszcze jeden ambulans potrzebuję. Leć szybko tutaj, żebyś odblokował mi ich.
I'm listening. Heading over there. Waiting for orders.
Mm.
Case resolved.
Dobra.
Waiting for orders.
Zbiera tych. E, dobra, wyślij tam, bo będzie potrzebny jeszcze jeden lekarz.
Reporting. Understood.
Ty wróć do tutaj, do szpitala, ty
Waiting for order. Understood.
What are the orders?
wrócisz do centrum.
Heading over there.
Waiting.
E, dobra, jedź tu.
Heading over there.
Potrzebna pomoc medyczna. Co wy tutaj wyprawiacie jeszcze? Okej, oficera mojego zbierasz. Telefon.
nine one one, what's your emergency?
My car was stolen!
Mm, gdzie?
Where did this happen?
The car was in my parking lot near my apartment as usual.
E, adres?
What's the address of where this happened, sir?
It happened at...
Mhm. E, może.
Sir, are you sure you didn't park your car in uh, no parking zone or somebody's driveway or maybe a bus stop?
I'm sure I didn't. It was a normal parking place.
Okej. Okay.
Maybe you left your car somewhere else, sir.
No, rather not.
Czy pewny?
Sir, are you completely sure that your car is not at another parking space?
Hmm, I don't think so. No, wait.
Co za debil!
How could I forget that? It was a wrong row. Sorry.
Aaaa!
No problem, sir. Everyone makes mistakes. Uh, but next time, before you call nine one one, check twice to make sure it's really necessary, okay?
Thank you.
Ale zwolnię. Jedź tu.
Goodbye.
Mm. Dawaj mi ten oddział tutaj.
Reporting. Heading over there.
Bo tu była ta bójka.
We can't do it now.
O nie, przepadła mi jedna sprawa.
Understood.
Reputacja mi pewnie spadnie. Mhm. Tutaj już tylko karetkę potrzebujemy. Wolna karetka. Ty, grzej tu.
Waiting for order. Right away.
Mhm. A tu było... Dobra, ignoruj w takim razie. E, tu trzeba wysłać jeszcze policję.
Reporting. I'm listening.
Wyjedziecie tu, wyjedzie... Dobra, jedź do tego miejsca.
Heading over there. Waiting for orders.
Tu było co? Bójka. Dobra, na razie dwóch wyślij tylko. E, coś mi mówi, że trzeba by tam wysłać jeszcze kogoś. A dobra, nieważne.
What are the on my way.
Okej. Cóż to jest? Interwencja techniczna. To spokojnie. E, tu była ta bójka. Boję się, że... Nie jestem pewien, czy tu wysłałem w końcu karetkę.
Reporting.
Chyba nie. Sprawdźmy, co tu jest. E, karetka. Uuu, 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 karetka szybko.
I'm listening. Heading over there.
Tutaj. Czy utrzymasz go przy życiu? Ranny mężczyzna.
Medical heading to hospital.
Dzwoniący. To ta kobieta była. E, dobra. Ci wracają już na pozycję.
Waiting for... Understood.
Dobra. Chyba jest okej. Jedną sprawę tylko przegapiliśmy. Co nie jest takim złym wynikiem, telefon. Mhm.
nine one one, what's your emergency?
Uh, hello. There was a car collision.
Gdzie? E, gdzie zdarzył się wypadek?
Where did the collision happen?
Around
Mhm. Berg Street. Dobra, jedźmy tam. Kiedy to się stało?
When did it happen?
five minutes ago.
Eee, czy ktoś sprowokował?
Are any of the vehicles blocking traffic?
No, they're not.
Dobra. Czy są jacyś ranni?
Are there any injuries?
Yes, one person is injured.
Mhm. Jakiego rodzaju?
Can you tell what kind of injuries they have?
One of the passengers says his stomach hurts really bad.
Mhm.
Okay, just make sure they don't move until the ambulance arrives.
Sure.
All right, sir, please wait for the emergency services to arrive.
Okay, thank you.
Dobrze. Tu czekajmy. Tutaj potrzeba jeszcze ambulansu, to jedzie...
Reporting.
I'm listening.
Mhm, dobra, jadą dwa ambulansy.
Waiting for orders.
Tu puści ambulans, tu puści ambulans. Tu odwiezieni do szpitala.
Reporting.
Tutaj interwencję techniczną zrobili.
Ready for the next case. What are the orders?
Wróćcie tu gdzieś w centrum.
I copy. Go.
Waiting for understood.
Wy wróćcie tutaj. Dobrze. No, daję radę, dajemy radę. Jednej sprawy policyjnej nie rozwiązaliśmy. Reputacja dwadzieścia siedem za dzisiaj, rozwiązanych jedenaście. Nie za dużo pieniędzy, bo nie, z mandatów nic nie, pozna-, nie, nie podostawaliśmy, więc finansowo jakoś nie jest super. Zaraz zobaczymy ten wypadek. Tak, oczywiście czekaj. Tutaj potrzeba jeszcze cały czas...
Standing by.
Zginął mi mężczyzna.
I'm listening.
A, chyba. Albo oni się tym zajęli.
Waiting for orders.
Cóż to jest za rzecz? Techniczna i próba samobójcza.
What are the heading over there?
Okej. To policja się do takich rzeczy nie wysyła?
Waiting for understood.
E, dobra, inaczej. Ty pojedź i ty pojedź.
Report right away. Waiting for orders.
Ty wracaj do szpitala.
Understood.
Ty wróć tu w centrum.
Injured right away.
Mhm. Tutaj zajmują się ciężko rannym. Dobrze. Tutaj wziął rannego i sprawa rozwiązana.
I'm listening. Standing by.
Bardzo dobrze.
I'm listening.
Wróćcie chłopaki. No wiem, gdzieś tutaj w centrum.
Got injured. Go heading over there.
W drodze do szpitala. Bardzo dobrze. No i karetka i mężczyzna podjął próbę samobójczą. No powinniśmy sobie poradzić z tym dniem. Nie było aż tak źle. Mm. Co tutaj się dzieje? Przeszkodę trzeba rozmontować. Jest ranny. Okej, telefon.
nine one one, what's your emergency?
Hey, there was a robbery.
Gdzie to się stało?
Where did this happen?
Around, uh,
Mhm, wyślijmy policję. E, kiedy to się stało?
How long ago did this happen?
a moment ago.
E,
Are your attackers still in the area?
They ran away down the road.
dobrze. E, w którym kierunku?
Do you know what direction they went?
I think east.
Do you have any injuries?
No, we are fine.
All right, sir, we'll take care of it. Just wait for emergency services to arrive.
Yeah, I will. Got injured.
Dobra, wysłane.
Going to hospital.
Dobra, przejechali.
I'm listening.
Jedzie szybko policja moja. Ci zwiewają.
Ready for the next case. What are the orders?
Dobra, sprawa rozwiązana. Zatrzymaj się gdzieś w centrum.
Heading over there.
Dobrze, a on tego rannego zabrał. Okej, mamy dwóch nieuzbrojonych na całe szczęście. Policjanci się tym zajmują. Są niestety ranni. No ale to taka, taki miałem dzień dosyć ciężki.
Waiting for order.
Wróć tutaj na pozycję.
Understood. I'm listening.
Wy sobie jeździcie, dwie karetki pogotowia są tutaj. To jest chyba ostatnia nasza sprawa dzisiaj, z tego co widzę.
Requesting support. Requesting support.
O Boże, pod ostrzałem.
Reporting. Heading over there.
Dobra, karetkę wysyłaj od razu.
Waiting for understood.
Jeden skuty, a ten walczy. Ta, ciężko ranny.
Waiting for orders.
Dobra, wyślijmy tam już. A, zdrowie osiemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć.
I'm listening.
Ci też mają ranni są. No dzisiaj dostałem ostro po tyłku, jeżeli chodzi o moich ludzi.
Waiting for orders. I'm listening. Reporting.
Znaczy nie jestem pewien, czy dobrze patrzę, ale wydaje mi się, że sporo dzisiaj.
Reporting.
Sporo dzisiaj dostałem po głupim ryju.
Reporting.
Zobaczmy, jak przyjadą ci policjanci.
Jak ranny jesteś? sześćdziesiąt procent, no. Sporo dostaliśmy dzisiaj po dupie od tych złodziei. Zły jestem na to. Kurde, nie wiem jak to zrobić. Czy kamizelki kuloodporne im kupić, to może jakoś pomoże? Dobra, jest już ambulans, zajmują się tym pajacem. Mm. Dobra, i to będzie chyba koniec dnia. Odwiozę go do szpitala i będzie po wszystkim.
Medical heading to hospital.
Dobra, złodziejem się zajmują do końca. W kilku to zrobił dużo szybciej.
Case resolved.
Purple Heart. Za co? Przedawniona, dealer narkotyków. Za to strasznie duże straty są reputacji. Dobra, samochód blokujący ruch to dobrze. Ból brzucha dobrze zareagowaliśmy. Włamanie i dobrze i źle, bo plus jeden. Mogliśmy jej kazać strzelać. Ale nie wiem, czy to jest jakby klimat prawa tu jest jak w amerykańskim prawie, że można strzelać na swoim terenie, czy nie. Nie wiem, dziwnie. Ogień w kuchni, plus dwa, to dobrze zrobiliśmy i zignorowaliśmy, tak. E, zagrożenie elektryczne, ok. Wojnę gangów, no to była ciężka. Atak serca też było w porządku. Dealera, no niestety, samochód ok, bójka ok, zagrożenie elektryczne też. Poważne zatrucie, próbę samobójczą dobrze rozwiązaliśmy i napad na koniec też. Ciężko ranny, Christopher Frank. Patrzcie, ilu mamy rannych. Jeden awansował. Wszyscy policjanci moi są dzisiaj ranni. To był ciężki dzień, bardzo ciężki dzień. Zobaczcie, nie mam w ogóle załóg, żeby obsadzić teraz yy, policjantami. Czy mogę was zwalniać, czy coś? O, ten wrócił do życia. No to na jedną załogę cię mogę dać. Reszta jest ranna. Ile mam rannych policjantów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu policjantów mam rannych aż. Mm. Raz, dwa, trzy. Ha, prowadzenie, a tu ten co ma? Ten ma też prowadzenie. Ty masz więcej celności. Dobierzmy was w dwójkę. Na dwa samochody dzisiaj robimy, to trudno. O Jezu, ten jest biedny policjant. Eee, w ten sposób i tę jednostkę usuniemy dzisiaj. Pojedziemy na dwa samochody policji. No nic innego nie zrobię, mam za dużo rannych policjantów. A nie no, hajsu niby mam. Wiecie co teraz zrobimy? Tym razem? Tak, przede wszystkim to ekwipunek dajmy im. Dajmy im, kurde, bronię, bo tak być nie może, że oni broni nie mają dobrych. I dajmy im do cholery kamizelki kuloodporne. Cztery sztuki na początek. Nie jestem pewien, do czego służy apteczka pierwszej pomocy. Dobra, tak zostawmy na razie moich policjantów. Strasznie dużo pistoletów mamy. Ale tym się zajmiemy już jutro, moi drodzy. E, bo ja w tym momencie bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. No i co? Ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to, moi drodzy, był dziewięćset jedenaście. A my widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.